Czy w upadłości konsumenckiej możliwy jest brak oddłużenia? O tym będzie w niniejszym nagraniu. Zasadniczo upadłość konsumencka może zakończyć się na cztery różne sposoby. Trzy pozostałe warianty, poza tym, o którym będę Państwu opowiadał za chwilkę, były przeze mnie omówione już w poprzednich nagraniach, do których oczywiście obejrzenia zachęcam. Celem tylko przypomnienia wskazuję, że będzie to między innymi automatyczne oddłużenie, warunkowe oddłużenie, a także bardzo popularny i często, i często stosowany plan spłaty wierzycieli. W dniu dzisiejszym skupiamy się na sytuacji, w której sąd ostatecznie odmawia oddłużenia na skutek przeprowadzenia postępowania upadłościowego. Taka sytuacja jest możliwa zasadniczo wtedy, kiedy sąd stwierdza, iż niewypłacalność bądź pogłębienie takiego stanu zostało poprzedzone jakimś celowym działaniem ze strony samego, ze strony samego dłużnika. I żeby tutaj sytuacja była nieco klarowniejsza, ustawodawca wskazał, że takim celowym działaniem na przykład może być trwonienie majątku bądź jego części składowych, które to ostatecznie przekładają się na brak zdolności do spłaty zobowiązań pieniężnych przez, przez samego dłużnika. Żeby tutaj jakby no, rozwiać wszelakie wątpliwości związane z tłumaczeniem tym, no, językiem ustawy, wskażę tylko i wyłącznie Państwu na przykład sytuację, w której mamy do czynienia z dłużnikiem, który ma stałe zatrudnienie, dajmy na to ma również kredyt w wysokości miliona złotych i dwie nieruchomości. Na skutek jakichś tam okoliczności dochodzi do utraty przez tą osobę stałego zatrudnienia, a co z kolei przekłada się też na brak możliwości wykonywania bieżących, bieżących rat kredytowych. No i ten dłużnik wychodzi z założenia, że w sumie ma dwie nieruchomości, więc teoretycznie mógłbym je sprzedać, no ale z drugiej strony po co je sprzedawać, skoro mogę też dokonać darowizny na matkę, ojca bądź kogokolwiek innego bliskiego, w jakiś sposób pozbyć się tychże nieruchomości, a tym samym uniknąć ewentualnej egzekucji komorniczej, co pewnie by skutkowało utratą tych, tychże, tychże nieruchomości. Jeżeli takie postępowanie zakończy się ostatecznie złożeniem wniosku o ogłoszenie upadłości konsumenckiej, jest wielce prawdopodobne, że sąd upadłość przecież ogłosi, no bo tego typu okoliczności akurat na tym etapie sprawy badane nie są. Później, jak mamy już upadłość ogłoszoną, no syndyk też oczywiście będzie weryfikował te czynności prawne, które były dokonywane przez dłużnika tuż przed złożeniem wniosku o ogłoszenie upadłości, pod tym kątem, czy przypadkiem tutaj nie można zastosować jakiejś skargi pauliańskiej, być może jakieś czynności mogą być bezskuteczne z, z mocy prawa, bądź też na wniosek. Jeżeli żaden z tych wariantów nie wchodzi w grę, a jednak miało tego typu działanie przełożyło się, przełożyło się finalnie na, na powstanie bądź pogłębienie stanu niewypłacalności, no to mimo wszystko sąd ostatecznie ma jeszcze narzędzie do tego, żeby odmówić oddłużenia.
Na szczęście tego typu sytuacje mają miejsce bardzo rzadko, ale jeżeli już do nich dochodzi, no to też trzeba pamiętać, że nie jest to koniec świata, bo teoretycznie może być, może być taki stan faktyczny, w którym można wykorzystać tak zwane klauzule, klauzule rozsądku. Czym są klauzule rozsądku? No, nie można tego jednoznacznie zdefiniować, mimo tego, że tutaj oczywiście tęgie głowy i wielu prawników oczywiście przygotowując jakieś komentarze czy opracowania na ten temat definiuje, czym są te klauzule rozsądku, natomiast na pewno byśmy tutaj musieli się podpierać tak zwanymi względami słuszności bądź też względami humanitarnymi. W dużym uproszczeniu będą to takie, to takie okoliczności, które mimo no, zawinienia jakiegoś, w cudzysłowie mówiąc, haniebnego działania ze strony samego dłużnika, oddłużenie jednak jest w jakiś sposób uzasadnione. I na przykład możemy tutaj sobie wskazać sytuację, w której osoba, która rzeczywiście celowo, celowo doprowadzi do swojej nieopłacalności, jest osobą kaleką, nie ma ona, nie ma ona żadnych perspektyw zarobkowych, co zatem oznacza, że tak czy inaczej na pewno nie będzie mogła tych swoich wierzycieli w jakimkolwiek stopniu spłacić również w przyszłości, no to być może w takiej sytuacji można by właśnie wykorzystać te klauzule rozsądku, które z kolei no, powodują, że oddłużenie jednak w jakimś tam stopniu będzie możliwe. To są sytuacje stosunkowo rzadkie. Sądy no, raczej starają się nie nadużywać tego typu sytuacji i zbyt pochopnie przy rzeczywiście jakimś celowym działaniu skutkującym nieopłacalnością samego dłużnika doprowadzać do, doprowadzać do sytuacji, gdzie takie osoby mimo wszystko uzyskują oddłużenie, więc tutaj zalecam oczywiście rozważne, rozważne no, poczynania nie tylko pod kątem majątku tuż przed, tuż przed, tuż przed ogłoszeniem upadłości, ale również no, rozsądne zaciąganie zobowiązań po to, aby ewentualnie uniknąć jakichś sytuacji mających właśnie podłoża celowego działania, które ostatecznie przekłada się na możliwość braku, braku umorzenia zobowiązań w upadłości.